Cześć! Od kilku miesięcy musiałam słuchać marudzenia mojego męża, który chciał podkręcić moc w naszym ciągniku, w John Deere, ale oczywiście z tym tematem nic nie zrobił, więc ja wzięłam sprawę w swoje ręce, zaprosiłam do nas ekipę z AgroEcoPower. Właśnie są w drodze, za niedługo przyjadą, będą tutaj działać.
No to ja muszę dodać, że jesteśmy zieloni w tym temacie, więc zostaje nam przyglądać się i patrzeć, co będą robić z naszym traktorem.
Dokładnie, zapraszamy.
Zapraszamy.
Prace ruszyły, nasz ciągnik jest już podpięty do hamowni.
Tak, podczepiliśmy tutaj wałek do tylnego womu. No i co? Teraz pan technik wsiada do ciągnika, no i będzie wykonywał pierwsze hamowanie. Zobaczymy, jakie parametry tutaj osiągniemy.
Mamy za sobą pierwsze hamowanie, z niego wynika, że nasz ciągnik ma 204 konie.
Tak, no teraz jest zgrywana mapa aktualna, która zostanie wysłana do centrali do Czech, gdzie informatyk naniesie na nią poprawki. No trzeba tutaj zaznaczyć, że te poprawki są jakby naniesione indywidualnie, nie ma jakiegoś schematu całego do wszystkich modeli John Deere'a, tylko jest jakby indywidualnie dobierane do tego konkretnego ciągnika. No i później co mamy?
A później, z tego co mi wiadomo, nastąpi drugie hamowanie.
Tak, no i po drugim hamowaniu przekonamy się, o ile udało nam się podnieść moc.
Po drugim hamowaniu okazało się, że zwiększyliśmy moc o 32 konie.
Podnieśliśmy też moment obrotowy o 120 Nm.
Grzesiek, czy to aby na pewno jest bezpieczne?
Jest bezpieczne, ponieważ producent też ma jeden silnik, do którego może dostosować różną moc, wgrywa tylko inne mapy. My zrobiliśmy to samo, więc jak najbardziej jest to bezpieczne.
Teraz pojedziemy się przejechać, a po drodze opowiemy Wam jeszcze kilka bardzo ważnych informacji. Prace zostały zakończone. Mam nadzieję, że będzie Pan zadowolony, a jeżeli nie będzie, to należy pamiętać, że firma przez 30 dni archiwizuje dane sczytane z naszego komputera. Jest zawsze opcja, żeby wrócić do ustawień fabrycznych. To jest taki okres na testy.
Tak, no a ja będę na pewno przyglądał się pracom już w polu. Moc została zwiększona, no będziemy jeździć większym biegiem z mniejszymi obrotami. Został zwiększony moment obrotowy, czyli teoretycznie powinno spaść spalanie paliwa podczas pracy. No i na pewno będziemy się temu przyglądać.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiamy.
Do zobaczenia, cześć.